Ja sobie będę rzucał.
Siema, siemano mordeczki, dzisiaj jesteśmy tutaj takim właśnie, nazwijmy to, składem, iż jestem ja, jest Kawa Kawecki, jest kolega, dzień dobry, jest kolega Kuba i ogólnie jesteśmy, ile łowimy już, za 2 godzinki?
Dzień dobry. Siemano.
No niecałe, no za 2 godziny łowimy, nieistotne. Dzień zapowiadał się fantastycznie, dopóki nie przyjechali. Mówiłem sobie <laughs> sam, mówiłem na duże jerki, na duże przynęty, było fantastycznie. Ale się okazało, że zostałem kamerzystą, więc jak chcecie zobaczyć filmik pod tytułem Jak ML został kamerzystą, to zapraszam was na ten film. Na szczęście dzień się jeszcze nie skończył i mam nadzieję, że jeszcze coś dołowię, aczkolwiek jak na razie zapraszam was do obejrzenia tego filmiku i zobaczcie, co udało mi się nagrać, co chłopaki złowili. No. Ja na ten moment miałem dosłownie 2 czy 3 brania i tyle. Ale filmik pod tytułem Szczupaki na jerki. Zapraszam was do oglądania. Zobaczcie, co tu się do tej pory wydarzyło. No dobra, pierwsze rzuty kastem w tym roku. Zobaczymy, jak mi to będzie szło. <laughs> Czy jeszcze pamiętam, jak to działa? Ten cały casting. Zaczynamy od jerków. Różne prowadzenie. Jerk aktualnie jakiego mam, to jest Maćka Czerwińskiego. Taki właśnie w barwach szczupakabry. Pamiętam czasy, jak tutaj ten kolor robił taką robotę. One non-stop żarły tylko i wyłącznie właśnie kanibalistycznie. Wpierniczały swoich kolegów, swoich braci, jak się to mówi. Dzisiaj ogólny plan jest na grubo, jak widzicie, czyli właśnie casting. Kombinowanie jerki, gumy, duże gumy do 20 cm. I zobaczymy, czy jakąś szczupaka brę uda się przekonać do tego, żeby pierdyknął mi tutaj. Jakoś nie chce mi się w to wierzyć po ostatnich eskapadach ciężkich dość, ale kto nie próbuje, ten fileta ze szczupaka nie je. Oczywiście wiadomiks, że to żart. Bo wszyscy, co mnie znają, wiedzą, że ja nie jem ani ryb, ani ich nie zabijam, ani ich nie biorę dla koteczka, dla sąsiada, czy kogokolwiek.
Nie no, tak poważnie to trzeba próbować, bo ostatnio ciężko tego pajka. I może warto na przykład pół dnia spędzić na grubo za jednym braniem, jedną rybą, niż szukać między małymi rybami jednej dużej na średnią i małe przynęty. Opcja pierwsza, czyli na grubo, dzisiaj mnie przekonała, ponieważ opcja numer 2, czyli właśnie na szczupaki na średnio i na lekko, no nie dawało mi to żadnego fajnego rezultatu. Albo brały naprawdę bardzo małe ryby, albo wcale. Między nimi faktycznie miałem 2 czy 3 ryby takie w miarę. No ale to jeszcze nie to. To jeszcze nie to. Więc spróbuję dzisiaj odwrotnie. Na grubasi. Idź sobie! Ładny ryb? No nie uciekaj no! Patrzcie, i to nażera, no. A ja gumę zmieniam specjalnie. O kurna, wlazł ci w te. Dobra, o, no, no, no.
Ty nie masz jakiegoś podbieraka czy coś?
Ja mogę być podbierakiem, jak chcesz. Jak spadnie, będzie na mnie.
Będzie asysta. Ty.
Winduj go!
Uczeń wygryzł mistrza.
Wezmę nagram, bo to może ostatnio dzisiaj.
No i dobra, bajera. Oj, dobra, nie bierz niczego. Na razie. Nara, leszczu. Że szczupak to jest ryba zimnokrwista i żeby strawić coś, idzie na ciepłą wodę.
No dobrze.
No i tam będą.
Daleko czy blisko wziął? Kawa Kawecki! Jest ryb! A co powiedział Kawa? Idę tutaj, bo tutaj czuję rybę.
O, fajniejszy taki.
No taki wymiarowy na pewno.
Smaczny.
Mniami, mniami. Rozdziewiczony casting dopiero dzisiaj, czy nie?
Nie, wczoraj.
Co? Czy ci pomóc?
Nie chcę go tak kurwa, wiesz, do góry szarpać. A najlepiej to jakby się wypiął sam.
No jak to się sam wypiął? A prezentacja ryby? A jakieś inne rzeczy? Panie, ale ten to już taki nie tego, nie najchudszy, bo... O, i właśnie o tym mówię. Tutaj cyk. Paluchy w krzelach, nie ma.
Jesus Christ.
Ja nie wiedziałem, że tu jednak są ryby, ty. Poszły konie po betonie. Gratulacje, gratulacje.
Dziękuję.
Ech, to może jeszcze ja bym złowił coś.
To wszystko. Nie, to jest dalej.
Dobra, się jak kurde tak podniosę go.
Winduj.
Oszalał, oszalał.
Zostawić go na chwilę samego, ty. A mówiłem ci, że tu są takie gilki.
Kto by pomyślał, że z taką przynętę, nie?
Ja ci mówiłem, że one tutaj nie mają czegoś takiego jak, wiesz, rozkalibrowanie. O.
Nie mam czasu, leszcze mi biorą. Dobra, tutaj to nawet nie ma co zdjęcia robić, nie?
Czyste szaleństwo.
Czyste szaleństwo, zobacz.
Dobra, dobra, dobra. Ty, w ogóle on ma jeszcze garba.
Przynęta prawie...
Garbaty anioł zszedł na ziemię.
No idź, no.
Nie no, pójść pójdzie, no. Coś ty tu zrobił, bandyto, znowu, no.
Takiego złapałem, nie?
Bandzior.
A ty, Kamil, złapałeś coś?
Ładna pogoda. Ja ogólnie biegam tylko i wam podbieram, no.
Dobra. To weź jeszcze nagraj, jak wypuszczam.
Milcz, proszę. No, zakolegowaliście się, widzę.
Nie tu, nie tu, dobra.
Nie no, przecież ja nie pójdę nawet po moją torbę. Już byłem w połowie drogi. Boże. Co ty mnie wołasz w ogóle do takich gili? Złów metrówkę, to będę biegł.
A są tu takie?
Nie no nie, no weźcie się. <laughs> Jak ja mam złowić rybę, jak ja nawet nie mogę iść po rzeczy?
Ej, ale ryja zamknął i nie chce oddać.
Chodź do tatusia.
A jejku, bo powiem wam tak, wy łowicie takie gówno. No ja złowię jedną, ale dobrą, no.
A ty co łowisz? Gówno łowisz.
Jedną, ale dobrą złowię.
To dwa na raz chcesz pokazać?
A kopa zasadził się ktoś kiedyś?
Dobra, to...
Puszczaj go.
Poszedł.
Czy mogę iść na spokojnie po moje rzeczy?
Dobrze, to ja przestanę rzucać na chwilę.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Kolega też tutaj złowił.
Ty trawę zeżar, no ty to co ty robisz? Kurwa, lesie jesteś.
Dobrze.
Załóż slajdera.
Jedne są zdjęcia.
Dobra, idę po te moje rzeczy, bo przecież się z nimi nie da, nie da się. Człowiek ich na chwilę zostawił i kurna zrobili tyle ryb, ale małe, ale małe. Więc się nie przejmujemy. Idę po rzeczy. Fakt faktem, że ja się nastawiłem na grube ryby. Mam trochę większe dżerki i przynęty, ale to nic. No dobra, mordeczki, no chłopaki musieli już niestety zawijać. Okazało się, że dostali telefon i pilnie musieli czmychać. Dwa słowa na temat tego, co dzisiaj robię. Głównie na jerki łowię na casting. Łowię to jest za dużo powiedziane, po prostu rzucam. Chłopaki dzisiaj parę glutów wyjęli. Ja miałem łącznie 4 brania plus jedno, aż prawie, że wyskoczył na brzeg. Mam nadzieję, że się nagrało i że to widzieliście.
Kij. Kij, moi drodzy, to jest Black Savage Trigger. 220 cm długości, 30-70 gram wyrzutu. Bardzo fajna opcja i Wam powiem, że sprawdza mi się już od dłuższego czasu. Bardzo fajnie na gumy, trochę gorzej na jerki, ale też daje radę. Co ciekawe, właśnie zauważyłem, że ponownie wyszło słońce, a jak tylko było słońce, to było więcej brań i więcej akcji, więc zaraz będę szybko kończył i łowił, bo na razie u mnie bieda. Jeżeli chodzi o multiplikator, to jest multiplikator z Dragona, Big Bait, Big Bite, coś takiego. Jest ze mną drugi rok, trzeci sezon już i naprawdę sobie fajnie daje radę. A przynęta, przynajmniej jaką tutaj teraz widzicie, to jest Rapala. Na nią miałem sporo dzisiaj wyjść. To jest Rapala Twitchin, Rap 12 cm. Bardzo fajna przynęta. Chodźcie teraz zajrzycie do mojego pudełka takiego podręcznego dzisiaj na bardzo, bardzo szybko i szybki wypadzik. Wziąłem tylko kilka jerków. Zobaczcie sobie, na co dzisiaj konkretnie miotam. Także tak wygląda ten Twitching Rap Rapala. Bardzo fajna przynęta. Tutaj natomiast, jeżeli chodzi o takich seryjne, to jeszcze mam na dobrą sprawę przy sobie. Tylko z Dorado. Dranka 10 cm, jak dobrze pamiętam 60 gram, bardzo też fajnie się sprawuje. Oprócz tego reszta to już są wszystko przynęty handmade Maćka Czerwińskiego. Głównie mam od niego, jeżeli chodzi o jerki, ponieważ są bardzo fajnie i starannie wykonane, a poza tym pracują tak, jakbym chciał. Absolutnym hitem i bezapelacyjnym mistrzem tego zestawienia jest właśnie ten jerk. Mam go w trzech kolorach, przy sobie co prawda tylko w jednym, ale wszystkie to jest granica około tam 10, 12, 13 cm. Gramatura to zależy który, bo jest tam od 40 do tam 70, bodajże ten jest najcięższy pod 7 dyszek. Bardzo fajnie pracują. Jak widzicie, trzeba mieć różne zestawienia, chociaż jak na razie najwięcej miałem ogólnie akcji na ten naturalny, nazwijmy to kolor tej właśnie rapalki, na dranka z Dorado i na ten wobler. Jednak niestety żadnej ryby nie wyjąłem. Mam nadzieję, że to się lada chwila zmieni. Widzieliście? Przy samym brzegu jak poszedł za przynętą. Taki nawet w kołowymiarowy. Aż normalnie tu wyskoczył. Aż tutaj, tu uderzył za przynętą. Jak już ją wyciągnąłem z wody.
Ajajku. <clears throat> Nie mogę wciąć tych ryb. Piąte branie nieścięte. Czwarte, przepraszam. <clears throat> Piątego, co przy brzegu było, to nawet nie liczę. O co chodzi? Tak niemiarowo biorą, czy co? Może za duża przynęta? Może za mała? Może co? Ajajajajaj. Jak można się... O, zobaczcie, widzicie? Nówka sztuka była przynęta. Tu jest ząb numer 1. A tu jest jeszcze dwa. O tu, cyk. Z tej strony nie widzę. <clears throat> Masakra. No, słuchajcie, nadciąga mega czarna chmura, więc prawdopodobnie zaraz zleje mnie i będę musiał uciekać. No dzisiaj niestety wyszło jak wyszło. Co siadło komu, to widzieliście. Co, jak i komu i po co to wszystko widzieliście. No niestety jakoś do mnie szczęście się jak na razie nie uśmiecha, jeżeli chodzi o te pajki. Może dlatego, że przynęty mam przygotowane ostatnio trochę większe niż zazwyczaj, po to, żeby skusić te większe ryby. Ale ani małe, ani duże jak na razie jeszcze się nie pokazują. Jeszcze, bo mam nadzieję, że już niedługo się to zmieni. Zestaw mój castingowy, taki <clears throat> podstawowy widzieliście. Jak będziecie mieli jakieś pytania, to piszcie. O, już zaczyna wiać. To piszcie w komentarzach i postaram wam się albo coś doradzić, albo coś podpowiedzieć. Robię jeszcze kilka ostatnich rzutów i uciekam przed deszczem. Jeśli wam się podobało, zapraszam do zostawienia łapeczki w górę. Nowych widzów zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale. Będzie dużo fajnych i ciekawych materiałów, również konkursowych. Trzymajcie się i do zobaczenia na kolejnych materiałach. Strzałeczka, cześć.